Każdy, kto rozwija się w kierunku samodzielnej realizacji obrazu, niezależnie czy jest to reklama, film fabularny, materiał na YouTube, czy nawet scena wideo w grze, napotyka wyzwanie, jakim jest ustawienie kamery oraz światła. Te z pozoru proste rzeczy, z niewiadomych nam powodów, nie wychodzą nam zazwyczaj tak dobrze, jak kolegom z profesjonalnego krańca spektrum naszej branży. Dzieje się tak dlatego, że początkujący filmowcy często nie wiedzą, czemu coś działa, a dlaczego nie. I nie potrafią zidentyfikować środków wyrazu, które są za te odczucia odpowiedzialne. Właśnie dlatego w Akademii I T Media stworzyliśmy intensywny trzydniowy kurs realizatora obrazu. Nazywam się Mikołaj Jaroszewicz. Skończyłem łódzką filmówkę i uzyskałem doktorat na Wydziale Realizacji Obrazu Filmowego na Uniwersytecie Śląskim w Katowicach. Moje doświadczenie na planie filmowym to jakieś trzydzieści lat. Pracowałem jako oświetlacz, operator kamery i w końcu jako operator obrazu. Mam na koncie pięć filmów fabularnych i wiele krótkich form filmowych, jak reklamy, teledyski, krótkie metraże, w których jeden, Piotruś i Wilk, zdobył nawet Oscara. Doświadczeniem zdobytym w trakcie tych lat na planie filmowym będę się z Państwem uczciwie dzielił podczas naszych warsztatów. Nauczymy się dobierania i stosowania odpowiednich środków technicznych w celu uzyskania zamierzonego wyrazu, dzięki któremu będziemy mogli wpłynąć na emocje naszego widza. Poznamy zastosowania dla różnych rodzajów światła. Dowiemy się, co wpływa na wrażenie głębi lub płytkości przestrzeni i nauczymy się, jak skupiać uwagę widza na konkretnej postaci w kadrze. Będziemy ćwiczyć budowanie relacji przestrzennych pomiędzy planami, będziemy kadrowali i oświetlali zarówno statyczny portret, jak i plan szeroki, a także człowieka w ruchu. Zajęcia, które prowadzę, są praktyczne. Pracujemy w małych grupach. Jest czas, żeby każdy otrzymał feedback, przedyskutował zaistniałe problemy realizacyjne i rozwiązał je tu i teraz. Jeśli chcesz realizować filmy reklamowe lub fabularne, prowadzisz kanał na YouTube, tworzysz filmy wizerunkowe, tworzysz sceny trzy D lub animacje, filmujesz śluby, pracujesz już w branży filmowej, ale chciałbyś wykonywać zawód operatora i nie możesz lub nie chcesz uczęszczać do szkoły filmowej, to te warsztaty są dla Ciebie. Z tego co wiem, nie ma wielu miejsc, gdzie na takim poziomie zaawansowania można w krótkim czasie uczyć się podstaw realizacji obrazu. Zapraszam serdecznie na kurs operatora kamery i realizatora światła w Akademii I T Media. Mikołaj Jaroszewicz.